Jest piętnastego luty, dochodzi godzina trzynasta. Dostałem cynk, że są wędkarze na zbiorniku Wąchock, także kieruję się do nich. Zobaczymy, jak gruby jest lód. Widać, że sobie odważnie spacerują. Wędkę oczywiście wziąłem. I szklankę na herbatę. Zobaczcie. Kaczuszki żerują. Jest ich trochę. Tam też. Przepływ, jak widać, wody jest. O, jakiś okoń zabity. Albo sandacz. Chyba żeby to był szczupak, ale nie wiem. No nieważne. Tu też woda idzie i to mocno. A ja idę do tych wędkarzy. Nie wiem, czy tam mnie słyszeliście, czy nie. Ale idę zobaczyć. Czego się nie robi dla pasji. Pierwszy z prawej to Krzysiek. Nawiercił dziur. Widać macha. Pewnie mormyszka. Obejdę dookoła i wejdę tamtędy. Bo zobaczymy od razu grubość lodu. Jak widać, wędkarzy jest dwóch. Całkowicie sobie swobodnie chodzą. Zobaczcie, gdzie jeden ma wiertło zostawione. Tutaj ruiny dworku. Może kiedyś będzie odnowione. Chciałbym tu wejść z wykrywaczem, ale nie ma zgód, więc nie będę ryzykował. Gdzie pan z pieskiem, piesek obszczekuje.
Zakaz zabierania ryb. Także zbiornik no kill. Widać, że ktoś tu wchodził. No i atakujemy. Zaraz dojdziemy do Krzycha miejsca. Zobaczymy, jaka grubość lodu. Nie jest za gruby. Krzychu, ile lodu? Ile? No ja tu widzę mniej. Aż sprawdzę. Na razie położę Krzyśkowi szklaneczkę. No, powiem wam szczerze, ten lód nie wygląda za bogato. Dla bezpieczeństwa sprawdzę szczytóweczką. Dobra, jest tyle. Ze sześć siedem centymetrów. Nie, sześć siedem centymetrów. No przecież widzę. Aż się zaraz schylę i sprawdzę. Bo tak podpórką to może być, znaczy szczytówką to może być ciężko. Ale się schylę, żeby sprawdzić grubość lodu. No nie, no jest większy. Jest gdzieś tyle. To około dziesięć centymetrów może mieć. Zaraz pierwsze spuszczenie przynęty do dziury wykonam. Zobaczymy. Ale tu nie jest głęboko. Widzę.
Zobaczcie, tu jest przynęta. Zrobię do samego spodu. Tyle. To tu jest trochę ponad metr. Ja mam taki do wędkowania na ciężkie zestawy na szczupaka. Tak? Jakbyś mógł nie przeklinać, to bym ci był wdzięczny. Ja dzisiaj specjalny grubszy zestaw. Tylko taki na szczupaka, nie będę chodził za okoniem. Wszystko mam w samochodzie, ale nie brałem. dziesięć centymetrów ma, nie, bo wiesz co? Nie widziałem, że pod spodem jest jeszcze biały. Przezroczysty.
No nie, dyszka, no to spokojnie, już można spokojnie sobie siedzieć.
Dyszka jest, jest. Dzisiaj mam takie do wędkowania na szczupaki i duże okonie.
Z takim kurwa badylem?
Oczywiście.
<laughs> Kurwa.
A ty dalej przeklinaj.
A, bo ty jesteś na łączach.
Cały czas.
Dobrze, komu.
Pierwsze wędkowanie w sezonie zaliczone. Także jak widzicie, postoimy chwilkę, popróbujemy. Dalej nie będę chodził, ale chwilkę poprzędzluję w dziurze. Trochę duża przynęta, ale nie chciało mi się brać nic na zmianę. Dzisiaj to zabawa. Sezon rozpoczęty to najważniejsze. Chciałem tylko spróbować przyjść do Krzycha, a jak będzie więcej lodu, to dopiero przyjdę na porządne połowy. Dzisiaj, jak widzicie, jest wędeczka, to najważniejsze.
Krzychu już sobie herbatkę robi. Wiatr wieje, zimno, ja też się nie ubrałem, bo jechałem przejazdem. Tylko podjechałem po wędki. Ale chwilę z nim postoję, pogadamy. Zobaczymy, co się będzie działo. Zakończenie krótkiego wędkowania. Pierwsze wędkowanie w sezonie zrobione. Ja jestem zadowolony. Wszedłem na lód. Lód ma dziesięć centymetrów. Za tydzień, jak będzie większy, można popróbować. Dzisiaj to tylko taka próba. O, na końcówce lód strzela, bo spuszczają. Także najważniejsze, że sprawdzone. Wiem, ile lodu. Wiem, że na tygodniu jeszcze nie ma co, ale przyszły weekend to bankowo jestem. Krzysiek mówi, że będzie jutro. To może zobaczymy jego efekty. Może przyjadę go odwiedzić. Zobaczymy. Ja na razie odpuszczam. Kierujemy się już w stronę samochodu. Krzysiek też dzisiaj na krótko. Chciał tylko rozpocząć. I uciekamy. To co, Krzychu, jutro jesteś?
Jestem rano z samego rana. Bo to ty.
Dobra. Także kończę na dzisiaj takie króciutkie. Tak zbiornik wygląda w pełnej okazałości. Tutaj na wprost ruin dworku. Zobaczymy, może jutro podjadę do Krzycha, zobaczyć, czy będzie tu wędkował, czy nie. Miejscówka fajna, można biegać dookoła, dla biegaczy, dla spacerowiczów. Zbiornik cały jest do obejścia. Także fajne miejsce.